Is the countless numbers hunger for worldwide renown. All the pimping sons of plunder will roll up their sleeves, all searching for the answers they don't even care to know. Give it to me, give it to me, you like it.
Cześć, ja jestem Darth Camillus, ta gra to UnEpic. No i co, idziemy dalej. Mamy teraz klucz do ogrodu, więc trzeba by jeszcze znaleźć wejście do ogrodu, które gdzieś na pewno mijaliśmy. Tu jest do kanałów. Myślę, że... E, chociaż może tutaj jest, na, na górze coś jest nieotwarte. Zobaczmy, może na górze. E, coś tutaj. Tak. Pięknie. E, mapka. Idziemy. O! Jak często zdarza ci się opętać kogoś? Opętuję i zmuszam do samobójstwa każdego, kto ośmieli się wejść wschodnim wejściem. Tak, to już wiem, ale jak często się to zdarza? Codziennie, co parę dni? Raz na parę lat. Tak rzadko? Dotarcie do zamku to nie lada wyzwanie dla prostych śmiertelników zamieszkujących ten świat. Aha. To co robisz w wolnym czasie? Czuwam. Czuwasz całymi latami? Powinieneś znaleźć sobie jakieś hobby. Nic nie może zmącić mej czujności. Brzmi nudnie. Pewnie cieszysz się, jak ktoś w końcu się pojawi. Czemu miałbym się cieszyć? Bo to cię trochę bawi, wnosi powiew świeżości do twojego monotonnego życia. Nie wykluczam, że czerpię trochę satysfakcji z zabijania intruzów. Widzisz, to dowodzi, że lubisz, jak coś się dzieje. Tak naprawdę podoba ci się to, że jesteś że jesteś uwięziony, bo ma masz wymówkę, żeby zwiedzić cały zamek i trochę się rozerwać. <laughs> Idziemy. Proszę bardzo. Coś tu jest, fuck! Co to kurde jest? Satyry. Gdzie są satyrzy? Tu jest. A, bujaj się. Oko satyra. Lampka. Yy, tak, idziemy, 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 idziemy. Skrzynunia. Ciężka włócznia rycerza. Cóż to za badziewie? Yy, gdzie to jest? Tu. osiemdziesiąt pięć. Dodatkowe obrażenia. Od broni drzewcowych plus dwadzieścia. Nie interesuje mnie to. Nie lubię włóczni. What? Nawet nie miał szans. Nie mrugnął nawet. Oj kurde, fuck! Tu jest to dziadostwo! Ja pierdzielę, tu jest dziadostwo! A, właśnie. Przepraszam, że... trzydzieści sześć obrażeń.
Mogę tu wejść, podbiec, mogę tu podbiec. Uciekaj, mogę podbiec. Więc zabijemy go ze sztyleta, normalnie ze, ze sztyleta. Nie z lodu, tylko ze sztyleta. Skaczemy i, i, i dziabiemy. Dobra. Pierdziel się, ciulu. Eliksir leczenia razy dwa, dobra. Y, tu mamy lampkę. Tu mamy lampkę. Opuściłem coś. Tu na dole można. Tędy można pójść dalej. O demyt. Coś tu świeci. On tu idzie, spadł. Idzie tu. Co to jest? What the fuck? What the fuck? Co to było do jasnej cholery? Widzieliście to? To nie zabiłem tego jeszcze. Kurde. Tu jest jeszcze satyr. Dziadzisko. Widzieliście, co tam było? Ja nie chcę tam iść. Ja nie chcę tam iść, ja to pierdzielę. Gdzie on zniknął? Chodź tu. Gnoju. Ja tam nie idę, pieprzę to. Widzieliście, co tam? On normalnie do mnie podbiegł i zamienił się w pieprzoną... Dobra. Mistyczna esencja. Dawaj mi te eliksiry. On normalnie tutaj podbiegł i zamienił się w jakieś wielkie dziadostwo. Fucking hell. Serio? Dobra, ale oświetliliśmy całe pomieszczenie. Nie muszę tam iść na razie, mogę sobie pójść do góry. Więc pójdziemy do góry. A, bo nie skończyłem przez nich. Yy, sorry za tego smoka, znaczy za to, że nie widzieliście, jak go zabijam. Nie wiem, dlaczego tak mi się dzieje z tą grą. O tak. O tak. O tak. Jeszcze dwa. Jeszcze może kurwa osiem. Znaczy chociaż go będziesz, dasz radę go wycelować stąd?
Nie dasz rady. Można tu? Ej, tu też mam jakiś klucz do tego. Coś otworzyłem. Ja pierniczę, jak tu się robi coraz bardziej zagadkowo. Co to jest? Ła, ale ładnie w ogóle. Ale to mnie pewnie zabije, to nie będzie tak pięknie. Dobra, nie wchodzę tam. Najpierw powalczę z tym dziadostwem. Ti, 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 ri, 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 ti, ti, ri, ti, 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 ri, ri. Ti, ti, ri, ri, ri. Stanę tu. I co mi zrobisz? Nie widzisz mnie. Tu stanę. Cyk. Czy ja mogę go, gościa w ogóle przycelować tu? Nawet go nie mogę przycelować. To takie gówno. Po co mi ten łuk, jak ja nie mogę go nigdzie używać praktycznie? Bo co, za duży jest kąt? Pierdziele! Patrz, co z wami robię. Nic z wami nie robię. Ale zapaliłem, ha ha ha. You can suck my dick, you can suck my dick. Fuck you, fuck you, and you can suck my dick. You can suck my dick, and you can suck my dick. Mhm. Nie, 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 nie. Tak się nie bawimy, ja stąd spierdzielam. Haha. Co hachary? Głupio wam. Poproszę eliksir. Punk. I poproszę jeszcze jeden, dla pewności. Tu muszę zejść. I szybko... Nie. Wyjdź. Podpalić lampę. Haha, ha, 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 ha. Haha. Jak pięknie mi to idzie. Do góry. O, jak ciemno. Nietoperze! Fuck, nietoperze! Nie, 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 nie. Żabka. Potrzebuję żabki. Yy, żabka, gdzie jest moja żabka? Jest żabka. Lamar! Chodź tu. I walczymy z tym dziadostwem. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. Już wszystkie? Wszystkie? Coś mnie truje. Co jest? A, co? Wampirzy zasysacz krwi. Dobrze wiedzieć, ziom. Ej, te szmaciarze, sukinsyny, satyry w tupę kopane.
Dawać złoto. Dawać złoto. Jak oni mnie wkurzają tym, że się... Chodź tu, od tyłu, od tyłu dziadu, chodź na sztylet. Gdzieżeś jest? Tu jest, patrz co za szmata. Chodź tu, dobra, jelita satyra, nie wiem do czego mi to oko satyra. Też nie wiem. Jest strzała razy osiem. Szczała? Dobra. Tu można iść na górę, to za chwilę. Jak stoimy na mapie. O! Wyjdziemy do ogrodu. Tędy się wychodzi do ogrodu. Czyli najpierw, zanim wyjdziemy do ogrodu, jest satyr tu. Widziałem cię, szmato! Nie uciekniesz. Czegoś pewnie nie zapaliłem, ale nie widzę czego. Tutaj. Nie, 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 nie. Pójdziemy na górę. Pójdziemy na górę. Tu jest lampa, proszę bardzo. Tu jest skrzynka. W skrzynce jest złoto. I nic tu więcej nie ma, ściany nie można przeten... Nie. Tutaj jest coś, co trzeba otworzyć, tak? Ale nie wiemy, jak to zrobić. A może i wiemy? Serio, bardzo dobrze gra mi się w tą grę, ale... Jest kapka problemów technicznych. O, dało radę. Więc idziemy tu. Tu są te wybuchowe sukinkoty. Ej, to naprawdę wybucha, jak ja do tego podejdę. Fuck! Ale ja jestem nad tym. Fuck! Gdzie ja teraz jestem? Tu. No tu niekoniecznie bym chciał być. Dlaczego to wybucha takim ogniem jakimś? Co to w ogóle jest, no? Nawet nie zdążyłem się odsunąć w ogóle! What the hell? Gdzie mnie teraz wywali? Tu mnie wywaliło. Szkoda, że tutaj nie można zapisywać automatycznie jakoś przez menu.
O, jesteśmy dopiero tutaj. What? A, to dziadostwo. Yy, czekaj szybko. Fuck you, szybko. I eliksir. I jeszcze trochę. Muszę się nauczyć robić te większe eliksiry. A, dzida w plecy, szmaciarzu, dzida w plecy! Beczka. Sorry, Krzysiu. Tak wiem, że tego nie oglądasz. Ale mu się <laughs> napiłem na... Fuck you. Dawaj jelita. Zrobimy sobie kaszaneczkę. A, fuck you. Kuleczki. Kuleczki. Dobra. Tutaj. Nie podchodzę do tych. Muszę, muszę zobaczyć w ogóle, jeśli jest jakiś poradnik do tej gry. Co, jak w ogóle mam pokonać to dziadostwo? Gdzie jesteś, ciulu? Chodź tu! Takiś kozak mówisz, tak? Czegoś teraz, tym razem czegoś nie podpaliłem. Ale czego? Coś ominąłem tym razem. A, nie poszedłem na górę po skrzyneczkę, no tak. Nie, no byłem tu. A, nie podpaliłem tutaj, dobra. I właśnie po czymś takim powinien być autosave. Te autosave'y w tej grze mnie bardzo irytują. Wszystko fajnie. Tutaj można sobie pójść. Fuck. No i tutaj jest praktycznie tylko jedyna droga jest na dół. Ja nie wiem, czy to do mnie podbiega, jeżeli to mnie zauważy, nie? Bo ja nie zdążę nawet przed tym uciec. A, widzisz, tak to trzeba załatwiać. Tak to trzeba załatwiać. A wi. Można tą ścianę jakoś rozdupcyć? Nie można. Tą też nie. Kiedyś musiałem jakąś ścianę rozwalić, żeby w ogóle... Nie ma tego? Trochę pękam, nie ukrywam. Wysadź się, szmato. No wysadź się!
Wysadź się, cię kulturalnie proszę, wysadź się albo odejdź od tej drabiny, sukinsynu, no. Tak, kurwa, w dupę! To jest jakieś gówno z napalmem, czy co to jest? Widzisz, tak ma, ta, reszta ma tak właśnie zrobić, wysadzić się z daleka ode mnie. No chodź tu. Zabił mi żabę. Zabił mi żabę, ale dwóch nie żyje. Mogłem ją schować. Jeszcze ty. Come on. E. Misiek, come on. Aj, spierdzieliłem. Spierdzieliłem, teraz trzeba poczekać, niech on sobie stąd pójdzie. Hmm, jakby to zrobić? No odejdź stąd, no. No patrzcie, co za gówno. Nie odejdzie. Pierdziele, co za dziadostwo. Dobra. Yy, kurde, no. Po co ja to, po co ja to, kur... po co? Przecież to jest przecież fizycznie niemożliwe, żeby... No teraz tego spieprzyłem też. Ale one to... Ja tego nie mogę zabić nawet. Bo to po zabiciu i tak wybucha, więc to jeden chuj, czy to wybuchnie na mnie, czy przede mną, czy za mną, czy... Schowaj żabę. To musi wybuchnąć w odpowiedniej odległości ode mnie, tak? Wtedy jest jakaś szansa, że to przeżyję. A ja chciałem tutaj być cwaniaczek.
Pojadę to z daleka. Chuja pojadę z daleka. Ale czemu mi ta magia lodu się kończy? Co ja mam zrobić, żeby ona mi się odnowiła? A na przykład jedynką mogę to pocisnąć? Wybuchnij, gnoju! Dobra. Było tak od razu zrobić, a nie się czaisz. Tutaj ich nie ma, nie? Bo one są widoczne z daleka. Gdzie ja jestem w ogóle? Tu jestem. Słyszę coś. Tu coś jest. Wąż. Rzeczny. Ginciulu! Haha. Dobra. Będziemy topór szturmowy! Szybkiego ataku. Pokaż mi go. sto czterdzieści siedem obrażenia. Załóż. Tak jest. Jak ja uwielbiam topory. Ale dejm, pach, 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 pach. To jeszcze mu przypiszemy skrót, żeby nie było. Yy, dostaniesz dziewiątkę. I schodzimy tutaj niżej. I będziemy powoli kończyć. Dame, zobaczcie to. Dame, tu są jakieś drzwi. Antidotum razy trzy. I podpal lampeczkę. I mamy wszystko podpalone. I przez drzwi wejdziemy w następnym odcinku. Gdzie ja jestem na mapie? Proszę bardzo, ja sobie to zaznaczę. Ty, ryży, wy, i. Drzwi. Enter. Tutaj pójdziemy w lewo w następnym odcinku. Dobra, dzięki wam za uwagę. Być może było trochę krócej, być może było bardzo krócej, nie wiem, bo jak zwykle nie zauważyłem, o której zacząłem nagrywać. Mam nadzieję, że tym razem obyło się bez problemów technicznych. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, jakiś komentarz, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, oraz zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i cześć!